Dzień dobry, dobry wieczór. Cześć mamy i taty. Taką mam dzisiaj wyjątkowo, może nawet metafizyczną rozkminkę cały dzień. Po wczorajszym koncercie, chyba w Sopocie, i po nagłej śmierci Sojki. I cały dzień chodzi za mną pytanie, dlaczego nie mówimy o tym, co nas boli otwarcie. I że budowa ściany wokół siebie jest bardzo trudna. I tak sobie wykminiłam, drogie mamy i taty, że pewnie w większości zależy to od tego, gdzie żyjemy, jak żyjemy. Bo po raz kolejny wracając na Półwysep Apeniński, na Bałkany, nad Morze Śródziemne, ja widzę tam dużo więcej życzliwości, radości w tych ludziach, może to słońce, a może to takie przekonania, których im zaoszczędzono. I wydaje mi się, że u nas w naszej kulturze my jesteśmy gdzieś od dziecka przekraczani, odbiera nam się granice, wyrywa nam się tą autentyczność. Dlatego, bo tak sobie myślę, że jesteśmy wsadzeni w jakieś ciasne normy i reguły, w jakieś powinno się i niepowinności, w jakieś musisz, nie możesz, zakazy, nakazy, przykazy, obowiązki. I człowiek, jeżeli ma wybrać relację z opiekunem, potem z nauczycielem, potem ze specjalistą, potem ze współpracownikami, z rodziną i tak dalej, to jeżeli ma wybrać relację i akceptację, to godzi się na to, by zabrano mu tą autentyczność, bo przecież chce być przez to stado akceptowane, bo wmawia nam się i mamy wiele takich przekonań zupełnie niebudujących, które odbierają nam autentyczność, bo nikt nie chce być ze stada wykluczony. Bo bycie wykluczonym ze stada oznaczałoby chyba śmierć. Nikt nie chce być innym. Szkoła, przedszkole, cała edukacja chce uczynić z nas takich samych, podobnych. Tłumaczy nam się, że Mamy negatywne emocje. Nasze negatywne emocje są zaprzeczane. Zobaczcie, od dziecka, no czemu płaczesz? No czemu płaczesz? A czemu się denerwujesz? No czemu się denerwujesz? <coughs> A czemu ty jesteś zły taki? A czemu smutny jesteś? Czemu smutny? Czemu buczysz? Czemu buczysz? To tylko traktorek, kupi się nowy. I my ciągle przekraczamy te dzieci i one uczą się, wiecie, takiego hura optymizmu, takiego, ponieważ też jesteśmy oceniani. Przecież jesteśmy oceniani na zasadzie... <laughs> Ucho mnie zaswędziało i tak sobie pomyślałam a propos totalnej biologii, że być może czegoś nie chcę słyszeć już. Jesteśmy oceniani w szkole, jesteśmy oceniani w domu, jesteśmy oceniani, a siedź cicho, a bądź grzeczny, a idź już spać, a umyj ząbki, a zrób to ładnie, a pisz ładniej. Często jesteśmy porównywani, co już jest w ogóle bardzo przekraczające, bo przecież każdy z nas jest inny i mówimy porównywać się do innych ludzi, a przecież skoro każdy jest inny, to nie może być każdy taki sam. I pamiętam, jak ktoś z rodziny, nie będę pokazywać palcem, powiedział: no zobacz, ta Kasia od sąsiadki to już tak ładnie pisze, a ty bazgrolisz jak ta kura pazurem. Takie przyklejanie nam etykietek, jakbyśmy byli butelką taniego wina. Takie etykietowanie, takie, gdzie kiedyś mówię do mojego malutkiego sąsiada, chłopczyka, mówię cześć, a mama jego mówi, no pomachaj pani sąsiadce. A on, wiecie, chowa rączkę za siebie, a mama, ale ty jesteś wstydzioch, ale ty jesteś wstydzioch. I to dziecko już idzie z takimi przekonaniami, z takimi naklejkami, jest oklejone, jak wiecie, jak taka walizka tego, co podróżował w 80 dni dookoła świata. I dałam taki wpis dzisiaj na fejsie, dlaczego nie mówimy o tym, co nas boli otwarcie, bo mnóstwo komentarzy było takich, bo być może nikt nas nie słucha, bo być może zostaniemy źle ocenieni, bo być może ktoś nas z tego stada wykluczy, być może dostaniemy falę hejtu, a być może wszyscy mają to w dupie, co u nas po prostu. I tak sobie myślę, że czas się pożegnać z tymi durnymi przekonaniami.
Tak bym bardzo chciała, żeby ta piosenka Stanisława Soyki pod tytułem Tolerancja, bo to jest tak trochę o nas, wiecie, o rodzicach dzieci w spektrum, dzieci z ADHD, niektórzy mówią, tego HDHD to nie ma, <laughs> tego spektrum to nie ma, jest teraz wysyp tych diagnoz i w ogóle, co wy tu wymyślacie i tak dalej. Po prostu tak bardzo bym chciała, żeby ta tolerancja weszła nam w krew, żebyśmy się uczyli tej tolerancji, żebyśmy byli otwarci na tolerancję, żebyśmy chcieli dostrzegać to, że inni ludzie są po prostu inni i nigdy nie będziemy wszyscy tacy sami. Żebyśmy chcieli uśmiechać się do siebie, żebyśmy chcieli tolerować więcej, akceptować więcej. My nie musimy się ze wszystkim zgadzać, ale tam, gdzie my nie mamy wpływu, to my możemy po prostu powiedzieć: okej, na to nie mam wpływu, tak jest. Akceptuję, że tak jest. Nie będę niczego na siłę zmieniać. Zmienić to można, wiecie, kolor włosów, kolor ściany w pokoju, samochód można zmienić, ale człowieka nie tak łatwo zmienić. I po co go zmieniać? Każdy z nas przychodzi tu z jakimś takim swoim nieprzeciętnym talentem i to, co my możemy zrobić, to pomóc drugiemu człowiekowi odkryć ten talent, rozwijać ten talent. Myślę sobie, nam się zabiera tak dużo pewności siebie, bo tym właśnie odbieraniem nam naszych, wiecie, zasobów, z którymi my tu się pojawiliśmy. Bo każdy człowiek, mam wrażenie, że przyszedł tutaj po coś, z jakąś misją. I tyle wiemy zwyczajnie o sobie, ile nas sprawdzono albo w jakich sytuacjach się sprawdziliśmy. I nie próbujmy niczego na siłę. Pracować możemy tylko nad sobą, nad tym, żeby być lepszym człowiekiem, nad tym, żeby pozbywać się durnych przekonań, które rujnują nam życie, nad tym, żeby być autentycznym i nie bać się tego, i nie bać się oceny. I na tym, żeby wysyłać w świat dobrą energię. Na tym, żeby wybaczać, żeby pracować nad sobą, żeby budować swoją pewność siebie, z której jesteśmy bardzo często odarci. Bo wiecie, pewność siebie, a poczucie własnej wartości to też dwie różne rzeczy, bo pewność siebie jest o tym, czy ja mam zasoby i kompetencje do tego, żeby sobie poradzić w różnych sytuacjach, czy ja jestem świadoma siebie, jak ja się zachowam, jak coś tam.
I tu możemy budować różne strategie na pewność siebie. Natomiast poczucie wartości to docenianie siebie, to wdzięczność do siebie za to, że taka jaka jestem, taka jaka jestem autentyczna, jestem godna, że zasługuję, że mogę, że samo to, że jestem człowiekiem urodzonym tu na ziemi, jest moją wartością. I taki apel mój na dzisiaj, żebyśmy budowali jak najbardziej, ponieważ nasze dzieci i często też my, rodzice, jesteśmy wysoko wrażliwi, przeżywamy wszystko, rozkminiamy jeszcze bardziej, jeszcze bardziej mętlimy w głowie każdą ocenę, każde słowo, każde wydarzenie, jeszcze bardziej to gdzieś tam nas dotyka. My nie mamy takiej, wiecie, odporności psychicznej, żeby to tak spływało po nas jak po kaczce i nasze dzieci też bardzo często nie mamy, ale my możemy to trenować. My możemy właśnie trenować pewność siebie, czyli dawać naszym dzieciom zasoby, kompetencje, narzędzia, żeby sobie radzić w różnych sytuacjach mimo trudności. My możemy uczyć nasze dzieci, jak kontrolować emocje, żeby nie wybuchać, żeby nie być agresywnym. Ale każde emocje, pamiętajcie, że są dobre, nie ma złych emocji. Są po prostu trochę niewygodne emocje, takie jak smutek, strach, lęk. To są emocje takie przytłaczające, takie jak tęsknota, rozpacz, żal, rozczarowanie. Ale potrzebne emocje i my musimy po prostu nasze dzieci uczyć, jak te emocje z siebie wydobywać, jak je przepracowywać, żeby to ciało migdałowate nas nie szarpało. My możemy naszym dzieciom budować odporność psychiczną i sobie również poprzez to, że ta wizja jego jako człowieka, że jest pięknym człowiekiem, że jest wartościowym człowiekiem, że jest ceniony, że jest bezwarunkowo kochany, bo każdy na to zasługuje, bo nie kocha się za coś, tylko kocha się po prostu. Może nawet mimo wszystko. Uczmy się tolerancji, mówmy o tym. Podnośmy świadomość naszych dzieci tym, że są wartościowe takie, jakie są. Tym, że nawet jeżeli czasem się zdenerwuję. Tym, że jeżeli nie wyglądam tak jak ktoś, nie jestem taki gruby lub taki chudy, taki wysoki lub taki niski. Każdy z nas jest inny. Uczcie nasze dzieci i uczcie się zauważać w sobie piękno, bo każdy z nas Ma mnóstwo piękna w sobie. I taki mój apel na dzisiaj, że chcąc, żeby tolerancja, akceptacja, miłość przychodziła do mnie, to ja muszę też od siebie dawać. Czyli w życiu nie chodzi tylko o to, żeby brać, ale żeby też dawać siebie. I tylko wtedy, kiedy będziemy naprawdę autentyczni, mam przekonanie takie, będziemy mogli z lekkością, radością spełniać tą naszą misję, z którą przyszliśmy tu w tym życiu, na tą ziemię. Więc przytulam Wam mocno i życzę Wam więcej miłości, tolerancji, zrozumienia dla drugiego człowieka, bo mam nawet nie przekonanie, tylko wiarę w to, że to, co daję, wraca do mnie dwukrotnie, a może dziesięciokrotnie. Więc może warto zacząć od siebie. I mamy u nas w domu z naszymi dziećmi od kilku lat takie, wiecie, dla mnie mega wartościowe powiedzenie. Doceniaj, nie oceniaj. Po prostu uczmy się zauważać w innych ludziach, dostrzegać to, co w nich piękne, to, co w nich wartościowe. Dużo miłości i tolerancji. Wdzięczność za to, że tu jesteście.